Cześć, witajcie na kanale Bibliowersytet w warsztacie biblisty. Dzisiaj weźmiemy na warsztat werset, który czasami może sugerować, że my wierzący, ludzie teraz żyjący, możemy w jakiś sposób wpłynąć na tych, którzy już umarli. Jest taki fragment w pierwszym liście do Koryntian, 15 rozdziale, 29 wersecie, który mówi o tym, że ktoś chrzcił się za umarłych. Fragment w przekładzie Biblii Warszawskiej brzmi w taki sposób. Natan, przeczytaj nam go.
Cóż tedy uczynią ci, którzy się dają chrzcić za umarłych? Jeżeli umarli w ogóle nie bywają wzbudzeni, to po cóż się dają chrzcić za nich?
No właśnie, fragment pokazuje, że ktoś był chrzczony, dawał się ochrzcić za umarłe osoby. Czy zatem wierzący, żyjący już teraz, mogą wpłynąć, na przykład poprzez swój chrzest albo przez jakieś inne praktyki, na los tych, którzy już umarli? Zapraszam do rozważań tego fragmentu w warsztacie biblisty na kanale Bibliowersytet. No więc bierzemy na warsztat fragment, który Natan nam tutaj przed chwilą przeczytał. Chrzest za zmarłych, tajemnicza praktyka pierwszego kościoła opisana w 1 Koryntian 15,29. Tak sobie zatytułowałem ten wykład, czy to nasze krótkie rozważanie, no bo rzeczywiście jest to tajemnicza praktyka, jak za chwilę się okaże. Natan przeczytał nam ten fragment z tłumaczenia Biblii Warszawskiej. Przeczytam go jeszcze w dwóch innych tłumaczeniach. Zobaczcie przekład ekumeniczny. W przeciwnym razie, co uczynią ci, którzy przyjmują chrzest za zmarłych? Jeśli umarli nie są w ogóle wskrzeszani, to dlaczego za nich przyjmują chrzest? I przekład literacki Ewangelicznego Instytutu Biblijnego. Wracając do zmartwychwstania, jeśli go nie ma, to co mają zrobić ci, którzy przyjmują chrzest ze względu na umarłych? Jeśli umarli nie zmartwychwstają, po co się z ich powodu chrzcić? Tu myślę, że już jest ciekawa obserwacja, którą możemy poczynić, że zobaczcie, słowo, czy ten zwrot za zmarłych jest tłumaczony albo właśnie tak, albo tak jak ten przekład ci tłumacze proponują, ze względu na, albo z powodu. Czyli ci zmarli są przyczyną przyjmowania chrztu, w tym przynajmniej rozumieniu. Mam tu jeszcze trzy inne przekłady i dlatego je pogrupowałem, że one tutaj mają jakieś dodatkowe informacje powiązane z tym fragmentem. Pierwszym przykładem jest Biblia Tysiąclecia, która mówi coś takiego. Bo inaczej czegoż dokonują ci, co przyjmują chrzest za zmarłych. I tu znów jest za zmarłych chrzest. Jest, czyli za zmarłych tłumaczy się tak samo jak w dwóch poprzednich przekładach, pomijając ten przekład literacki, ale jest przypis 11 i ten przypis mówi nam tak. Dotychczas nie wiadomo dokładnie, na czym polegała owa praktyka chrztu za zmarłych. Tłumacze przyznają tutaj, i to nie jest, to jakby nie jest nowość, tak się bardzo często dzieje, że Że nie wiadomo po prostu, o co chodzi, że jest jakaś taka praktyka, Paweł się do niej odwołuje, ale w sumie nie wiadomo, o co chodzi. Piszę dalej. Być może, iż przyjmowano chrzest ulegając życzeniom osób już zmarłych, po to, by się z nimi zjednoczyć po śmierci. Wówczas zwrot ten należałoby tłumaczyć dla zmarłych albo ze względu na zmarłych, czyli zobaczcie, że tutaj jest ten pomysł przetłumaczenia tego, podobnie jak do tekstu głównego przeniósł to tłumacz Ewangelicznego Instytutu Biblijnego. Gdyby jednak zmarli nie mieli zmartwychwstać, nie nastąpiłby również przyszłe zjednoczenie z nimi, uwarunkowane niejako przyjęciem chrztu za życia. To nam pokazuje, że ten ze względu na zmarłych to jest takie myślenie. Byli sobie ludzie wierzący, tak, żyli w jakiejś tam grupie i część z nich umarła, a ta druga część ze względu na to, że tak, nie wiem, szanowała ich albo na to, że ci zmarli już tak bardzo prosili, poddaje się chrztowi w nadziei na to, że ten chrzest być może w jakiś sposób będzie przyczyniał się do tego, że oni później się zjednoczą z tymi, którzy umarli. Kolejny przekład to jest Biblia Paulistów, gdzie znów mamy to samo tłumaczenie za zmarłych, tak? Czyli to za zmarłych. I kolejne jest wytłumaczenie tego w przypisie takim bocznym. Zwyczaj przyjmowania chrztu za zmarłych nie jest znany z żadnych innych przekazów historycznych dotyczących pierwszych wspólnot chrześcijańskich. Co znów jest jakby jednoznaczne z tym, co tutaj nie wiadomo, tak? I ten zwyczaj nie jest znany. I tutaj mamy kolejne takie przypuszczenie, co to mogło oznaczać. Być może wiązał się on ze specyficznym sposobem pojmowania tego sakramentu przez Koryntian, którzy mogli interpretować go w świetle znanych im pogańskich obrzędów. Czyli w jakiś sposób chrzest chrześcijański był przez Koryntian interpretowany w kontekście jakiejś praktyki pogańskiej, jakiegoś obrzędu pogańskiego. I tutaj ci tłumacze mówią, że Paweł nie zajmuje stanowiska odnośnie samego zwyczaju, ale wskazuje, że taka praktyka Koryntian pozostaje w sprzeczności z ich negowaniem prawdy o zmartwychwstaniu umarłych. Chodzi tutaj o to, że ten fragment zaczyna się od takiego zwrotu bo, czy gdyby tak nie było, że jakby uzasadniam, podaję kolejny argument na to, że jest zmartwychwstanie. Paweł udowadnia, że jest zmartwychwstanie, no i mówi, jeżeli mówicie, że nie ma zmartwychwstania, to po co się chrzcicie za tych, którzy umarli, przecież tak i tak tego byłoby to bez sensu. Więc praktyka nieznana, ale przyczyna jakby nieważne jest, jak rozumiał Kościół tamtą praktykę, bo nie wiemy, jak to zrozumieć. Ważne, że jest to argument potwierdzający istotność zmartwychwstania, czy prawdziwość zmartwychwstania. Kolejny przekład, któremu się przyjrzymy, to jest przekład dosłowny Ewangelicznego Instytutu Biblijnego. I tu czytamy tak, bardzo podobnie jak zresztą w przekładzie literackim. Chodzi nam o to stwierdzenie, Ci, którzy się chrzczą ze względu na umarłych, ze względu na umarłych, tak? Czyli tutaj dwa razy jest użyte polskie wyrażenie ze względu na i mamy również przypis ze względu na umarłych, przypis numer 6 i to jest ci, którzy się chrzczą ze względu na umarłych. Tłumacz nam przytacza tutaj tekst grecki, pokazując per ton nekron, tak? Czyli ten grecki zwrot chrzcić się, czy ci ochrzczeni za, no właśnie, co oznacza ten przyimek za. I teraz zobaczcie, że autor tutaj przekładu mówi coś takiego. Niepewność co do znaczenia tej kwestii łączy się z przyimkiem za, tak? Hyper, który w połączeniu z rzeczownikiem w dopełniaczu może znaczyć w zależności od kontekstu w miejsce, zamiast, w imię, w związku z albo ze względu na. Czyli zobaczcie, jest kilka znaczeń, które mogą zmienić trochę to jakby rozumienie tego tekstu. I do kontekstu tutaj tłumacz nam pisze, najlepiej zdaje się pasować rozumienie ze względu. Widocznie część ludzi zanurzała się w wodach chrztu, dlatego że pragnęła połączyć się ze swoimi zmarłymi krewnymi po zmartwychwstaniu. Jeśli zmartwychwstania nie ma, to ta nadzieja pozbawiona jest sensu. Czyli tutaj nie wiemy do końca, tłumacz nam więcej nie tłumaczy, ale tak jakby chrzest, być może dlatego, że jest wyrazem związania się z Chrystusem i nawrócenia i przemiany życia, sprawia, że ktoś po zmartwychwstaniu będzie razem z Chrystusem, tak jak ci, którzy już są z Chrystusem. Czyli ja, poddając się chrztowi jakby ze względu na tych, którzy odeszli, jednocześnie jakby potwierdzam, utwierdzam się w tej nadziei, że się z nimi połączę po swojej śmierci. Tak rozumiany jest ten fragment. To, co też jest bardzo ciekawe, Biblia w przekładzie dosłownym Ewangelicznego Instytutu Biblijnego jest również skorelowana z takimi uwagami do przekładu i to jak się kliknie w to L tutaj widoczne, przynajmniej w takim wydaniu PDF-owym, którego ja jestem w posiadaniu, to jeszcze nas tutaj odwołuje do dwóch kolejnych wyjaśnień tego wyrażenia chrzcić się za umarłych, o którym za momencik powiemy. No więc podsumowując, możemy powiedzieć tak, że Biblia Warszawska, Biblia ekumeniczna, przekład literacki, wyodrębniliśmy jako te, które nie posiadają żadnego przypisu, tak? Więc czytający jest zdany na to, co tłumacze nam tutaj zaproponowali w swoim przekładzie i jest zdany czytelnik na to, że albo będzie to rozumiał to hiper, tak, czyli to za, jako za, albo jako ze względu na.
W drugim punkcie wyszczególniliśmy przekłady, które również mają za, natomiast mają już komentarze, podobnie jak ten trzeci przekład dosłowny. I w ramach analizy tych komentarzy, takich znajdujących się w tekście Pisma Świętego, czy tutaj ewentualnie w tych uwagach do przekładu, które są skorelowane właśnie z tłumaczeniem Ewangelicznego Instytutu Biblijnego, mamy coś takiego, że po pierwsze, nie wiadomo, co to za rytuał. Po drugie, to jest to, co mówiliśmy, że żyjący dają się ochrzcić dlatego, że taką wolę wyrażały inne osoby, które już zmarły. Tak? I chrzest wtedy jest takim, wiązał się z przekonaniem o połączeniu się tych dwóch grup osób po zmartwychwstaniu. Podobnie właśnie tutaj ten trzeci punkt i jeszcze ten czwarty punkt, który jest w tym dodatkowym komentarzu, to jest coś takiego, że chrzest mógł być rozumiany trochę sakramentalnie, tak jakby, że dokonując jakąś czynność tutaj w imieniu kogoś, kto już zmarł, mogę wpłynąć w jakiś sposób na ich losy pośmiertne. I jest to w dużej mierze dzisiejszy Kościół Jezusa Chrystusa Świętych w dniach ostatnich. Tak? To jest tak zwani popularnie mormoni, czyli ja robię coś teraz i to ma wpływ na tych, którzy zmarli. Tak? To jest jedna taka myśl tutaj wynikająca z tego i rzeczywiście chrzest za zmarłych mógłby to sugerować. I mam jeszcze drugą kropeczkę tutaj w czwartym punkcie. Chrzest w sensie metaforycznym. Chrzczeni zgadzają się z tym, że utożsamiając się z Chrystusem będą poddani prześladowaniom i wkrótce będą martwi. Czyli chrześcijanie, którzy się dawali ochrzcić, mówią, my tak naprawdę chrzcimy się w Chrystusa, tak, a widzimy, że ci, którzy są związani z Chrystusem, z chrześcijanami, są poddawani prześladowaniom i umierają, no to tak jakby chrzcimy się w pewnym sensie za siebie, którzy będziemy tak czy siak zmarli. Chciałbym wam jeszcze przytoczyć kilka innych interpretacji, które pojawiły się w historii czytania tego fragmentu. Ich jest dużo więcej. Wyciągnąłem kilka takich, myślę, że najfajniejszych. Czasami też niuanse pomiędzy nimi są bardzo niewielkie, więc zachęcam do lektury, owszem, również i samodzielnej tego typu rzeczy. W pierwszym punkcie chciałbym tutaj przytoczyć taką interpretację, która też pojawiła się w historii. Mówiono o tym, że to hyper oznacza po prostu ponad. I rzeczywiście oznacza, tylko nie z rzeczownikiem w tym przypadku, ale tak ten tekst rozumiano i wtedy prowadziło to do takiej praktyki chrzczenia się ponad zmarłymi, czyli ponad grobami zmarłych. Ciekawe, tak też można ten fragment rozumieć. Po drugie, chrzest, w którym wierzący widzą siebie jako martwych, wartych tyle co nic. W swoim beznadziejnym stanie potrzebują Chrystusa. Ja się chrzczę za siebie martwego, niekoniecznie w takim sensie, że będę martwy w czasie prześladowań, ale martwego, bo ja jestem bez Chrystusa martwy. Na przykład list do Efezjan mówi o tym, że byliśmy bez Boga martwi.
Tak, teraz Bóg wkracza w moją rzeczywistość, ja dzięki Jego działaniu zostaję ożywiony do życia, no ale chrzczę się jako martwy, więc chrzczę się za siebie martwego. Trzecie rozwiązanie, ono też już troszeczkę nam gdzieś tutaj wybrzmiewało wcześniej. Paweł nie pochwala praktyki chrzczenia za zmarłych, która gdzieś tam była obecna, ale przywołuje ją po to, żeby pokazać, jak wszechobecna była koncepcja zmartwychwstania, tak? Czyli to się jakby odwołuje do całej argumentacji 15 rozdziału, w której Paweł chce pokazać, nie wierzycie w zmartwychwstanie, ono jest, zobaczcie, nawet są ludzie, którzy się chrzczą za umarłych. To nie chodzi o to, że oni robią dobrze, ale ta praktyka wskazywałaby na to, że oni po prostu wierzą w zmartwychwstanie, no to wy nie wierzycie, też powinniście wierzyć. To jest taki trzeci. Mamy jeszcze czwarty punkt. Chrzest w imieniu zmarłych mógł być odniesieniem do praktyki chrzczenia się przez wierzących po to, żeby uhonorować nieochrzczonych zmarłych wierzących. Czyli mamy tu do czynienia z taką sytuacją, gdzie ktoś uwierzył, ale zginął przed chrztem. No więc można było się ochrzcić za tego zmarłego, który był wierzący tak naprawdę, czyli w jakiś sposób honorowało się jego wiarę i jego zaufanie Chrystusowi. W piątym przypadku mamy troszeczkę coś powiązanego z tym rozumieniem Kościoła Świętych Jezusa Dni Ostatnich, bo jest to takie rozumienie trochę sakramentalne. Czyli chrzest był rozumiany jako praktyka mająca wpływ na rzeczywistość zmarłych. Są ludzie, którzy zmarli, odeszli, są już w tym jakby życiu po śmierci i ten chrzest za zmarłych byłby w tym sensie rozumiany jako coś, co może na nich wpływać. Ja się chrzcząc tutaj jako wierzący, będący tutaj, mogę sprawić, że coś się zmieni w tym życiu ludzi po śmierci. To jest ciekawe, bo często kojarzy się to z Księgą Machabejską, drugą Księgą Machabejską, 12 rozdziałem. Posłuchajcie, uczyniwszy zaś składkę pomiędzy ludźmi, posłał do Jerozolimy około 2000 srebrnych drachm, aby złożono ofiarę za grzech. Bardzo pięknie i szlachetnie uczynił, myślał bowiem o zmartwychwstaniu. Czyli mamy koncepcję zmartwychwstania i czyjejś śmierci. Gdyby bowiem nie był przekonany, że ci zabici zmartwychwstaną, to modlitwa za zmarłych byłaby czymś zbędnym i niedorzecznym. Lecz jeśli uważał, że dla tych, którzy pobożnie zasnęli, jest przygotowana najwspanialsza nagroda, była to myśl święta i pobożna. Dlatego właśnie sprawił, że złożono ofiarę przebłagalną za zabitych, aby zostali uwolnieni od grzechu. Mamy tutaj koncepcję widoczną w księdze takiej międzytestamentalnej, między Starym a Nowym, czy może inaczej mówiąc, w księdze pochodzącej z tak zwanego okresu judaizmu drugiej świątyni, gdzie jest mowa o zmartwychwstaniu, o modlitwie za zmarłych, o jakimś przebłaganiu. Czyli w pewnym sensie są tu ludzie, którzy są pobożni, oni gdzieś tam się znajdują po śmierci i teraz modlitwa i też tutaj ofiara złożona za tych ludzi może w jakiś sposób wpłynąć na ich życie po śmierci, czy też na ich późniejsze zmartwychwstanie. Zatem jest to ciekawe, bo to myślę, że też jest bardzo często powiązane z taką myślą w naszym kraju, w Polsce, że jeżeli my będziemy modlić się za zmarłych, to w jakiś sposób przyczynimy się do zmiany ich sytuacji teraz po śmierci. Tak można ten fragment rozumieć i jakby no nie jest to dziwne, że niektórzy właśnie w ten sposób mogą ten fragment odczytywać. Jednak myślę sobie, że jest jeszcze inna forma odczytania tego fragmentu, czy jeszcze inny sposób i teraz chciałbym wam go zaproponować, a was zaprosić do komentowania, myślenia, rozważania na ten temat, ewentualnie podawania jeszcze innych w komentarzach opcji rozumienia tego fragmentu. Mamy tutaj w języku greckim to, co już żeśmy sobie powiedzieli, tak, ci chrzczący, tak, ci, którzy dają się ochrzcić, przepraszam, hyperton nekron, za zmarłych, a później tutaj mamy użyty zaimek, tak, za nich. Czyli mamy to słowo hyper i zmarli, no i oczywiście chrzczeni. Ważne jest, żebyśmy to, co już żeśmy wspominali wcześniej, zwrócili uwagę na to, że ten fragment użyty jest jakby w kontekście całej dyskusji o tym, że zmartwychwstania nie ma i Paweł próbuje powiedzieć, że no jeżeli nie ma, no to pewne praktyki są bez sensu. Czyli to jest pierwsza myśl. Druga myśl jest taka, że ten grecki przyimek w połączeniu z dopełniaczem może być według tłumaczy takiego znanego leksykonu greckiego rozumiany dwojako. Albo, że tak za zmarłych oznacza, że działanie, które jest podejmowane, jest podejmowane w czyimś interesie. Oznaczałoby fakt, że ci, którzy są chrzczeni, chrzczą się w interesie tych, którzy już zmarli. Takie rozumienie trochę sakramentalne. Coś się dokonuje tutaj, ktoś bez jakby takiego powiązania z tą czynnością otrzymuje skutki, pozytywne skutki tejże czynności. Po drugie, i to też widzieliśmy w niektórych przykładach, można też zdaniem właśnie tego samego leksykonu tłumaczyć to jako znacznik poruszającej, motywującej, inspirującej do działania przyczyny jakiegoś zachowania czynności, tak? Czyli Za oznaczałoby nie tyle, że za kogoś, ale właśnie, że to, co będzie, ci zmarli są przyczyną, inspirują mnie, sprawiają, że ja chcę w jakiś tam sposób postąpić. Tak, są taką przyczyną właśnie dlatego, tu mamy, wtedy można to tłumaczyć jako ze względu na. W tym przypadku chrzest dokonywałby się nie tyle dla zmarłych, ale ze względu na zmarłych, tak jak chce tutaj Ewangeliczny Instytut Biblijny. Zmarli, kimkolwiek by oni nie byli, nie czerpią korzyści z dokonywanego obrzędu, ale są przyczyną dokonywania obrzędu. A to z kolei prowadzi nas do ciekawej kolejnej obserwacji i to też zachęcam szerzej do zbadania słowa nekron. Ono, zobaczcie, już w pierwszym liście do Koryntian, w tym samym rozdziale, nawet 15, zmarli oznacza, czy ci pomarli, niektórzy pomarli albo posnęli, to są ci, którzy głosili Ewangelię. Czasami się mówi tutaj o apostołach, ci, którzy przyszli i opowiadali o Chrystusie temu Kościołowi. To by bardzo rzucało ciekawe światło na rozumienie tego fragmentu, bowiem moglibyśmy go wtedy zrozumieć w taki sposób, że byli ludzie wierzący, którzy podejmowali decyzję o chrzcie. Podejmowali decyzję o tym, żeby iść za Chrystusem, żeby naśladować Chrystusa, swoje życie z Chrystusem związać i dać temu wyraz w chrzcie, ze względu na wcześniejszą pracę dokonywaną w nich, czy wśród nich przez osoby, które już nie żyją. Tak jakby ktoś głosił mi Ewangelię, opowiadał mi Ewangelię o Chrystusie, ale on już zmarł. I ja teraz chcę się ochrzcić ze względu na pracę tej osoby, która już nie żyje. I mam nadzieję, pokazuję tym samym, poddając się chrztowi, że ja będę z tą osobą kiedyś gdzieś tam zjednoczony, spotkam się z tą, będę o niej wiedział. Więc w tym sensie, w tym rozumieniu moglibyśmy powiedzieć, że nie ma tutaj nic nadzwyczajnego, nic takiego, nie jest to żadna tajemna praktyka pierwszego Kościoła. Jest to po prostu zwyczajny element wzrastania i rozwoju chrześcijaństwa. Ktoś mi opowiada o Chrystusie. No zdarzyło się, że ta osoba zmarła, a ja po śmierci tej osoby z różnych okolicznościach widzę, chcę ochrzcić się, chcę iść za Chrystusem, dlatego się chrzczę ze względu na zmarłych. I odpowiadając sobie na pytanie, czy możemy robić coś, co wpłynie na osoby zmarłe, myślę, że ten fragment nie daje nam do tego podstaw. Ten fragment jak i cała Biblia nie pokazują, że my jako chrześcijanie możemy w jakiś sposób wpływać na osoby, które już zmarły. Możemy wpływać na te osoby, które żyją i do tego Was zachęcam i też tego pragniemy jako Bibliowersytet, żeby nasze rozważania Pisma Świętego wpływały na nas tutaj żyjących. Dziękujemy, że jesteście z nami. Komentujcie, rozmawiajcie z nami, udostępniajcie nasze treści, lajkujcie. Niech to, co robimy, służy nam i przybliża nas do Boga. Dzięki.